dwudziestego czwartego lutego Federacja Rosyjska rozpoczęła agresję zbrojną na Ukrainę.
Является основной, главной причиной, побудительным мотивом и целью военной операции, которую мы начали на Донбассе и на Украине. Нет больше любви, как если бы кто-то отдал
душу свою за друзей своих.
Putin rozpoczął pełnoskalową inwazję zbrojną przeciwko narodowi ukraińskiemu i straszy Zachód użyciem broni atomowej. Ukraińskie miasta i wioski są bombardowane. Rosyjscy żołnierze przeprowadzają egzekucje cywilów, gwałcą kobiety. Rodziny ukrywające się w piwnicach nie mogą wyjść na zewnątrz, choć skończyło im się jedzenie i woda. Armia ukraińska w heroicznym boju powstrzymuje rosyjską agresję. Miliony uchodźców wojennych uciekają do Polski. Znajdują schronienie u polskich wolontariuszy, między innymi w żywieckim zajeździe Dębina. Początkowo grupa wolontariuszy zebrała się, by spontanicznie organizować wsparcie dla potrzebujących. Łączy ich jeden cel – pomoc ofiarom wojny. Pierwsze konwoje wyruszają do punktów recepcyjnych, potem za granicę, na Ukrainę, do obwodu lwowskiego, na środkową i wschodnią Ukrainę, coraz dalej i dalej, do rodzin, które potrzebują pomocy. W strefę rosyjskiego ostrzału. Ludzie nie mają jedzenia i wody, nie mają nic, bo Rosjanie zniszczyli ich domy. Kobiety i dzieci w Buczy, Borodiance i pod Charkowem płaczą, gdy widzą jedzenie z Polski. Na ich stole wreszcie zagości normalny posiłek. Otrzymują bezpośrednio do ręki najważniejszą pomoc od organizatorów i wolontariuszy zaangażowanych w konwój humanitarny. Zaangażowani w to dzieło byli z wielu stron Polski, w tym z Żywca oraz Krakowa Prokocimia. Akcję pomocy wsparli liczni polscy duchowni, w tym polski ksiądz Sławomir, proboszcz parafii w austriackim Millstatt. To także pomoc jego parafian i przyjaciół pozwoliła zorganizować tak wielkie konwoje. Koordynatorką pomocy od początku jest Sylwia, która zostaje prezesem nowej organizacji. Grupa zaangażowana w pomoc założyła Fundację Wolność i Pomoc. To jedna z nielicznych polskich fundacji, która dostarcza pomoc humanitarną bezpośrednio w strefie frontowej. Pomoc docierała do zbombardowanych przez Rosjan miejsc w obwodzie żytomierskim, kijowskim oraz charkowskim. Fundacja współpracuje z parafią rzymskokatolicką na środkowej Ukrainie oraz ukraińską organizacją humanitarną, która pracuje bezpośrednio na pierwszej linii frontu.